Cześć! Dzisiaj jestem z Gabrysią z kanału Gabsia T V.
Hej! Który już praktycznie nie istnieje.
Bo zapomniała do niego hasła, ale to nieważne.
Polecam.
I dzisiaj nagrywamy filmik Co wolisz.
Tak, i będę się patrzeć tu, bo mam komórkę z pytaniami.
No, więc zaczynajmy.
No, więc pierwsze pytanie. Dostać jedynkę i znaleźć pięćdziesiąt złotych lub dostać piątkę i zgubić pięćdziesiąt złotych.
W sumie to trudne.
Dostać jedynkę i pięćdziesiąt złotych znaleźć.
No ja chyba też, bo w sumie to jedynka...
Money, money, money.
No jedynkę można poprawić, a pięćdziesiąt złotych już raczej nie znajdziesz, bo ktoś sobie weźmie, więc chyba jedynkę bym wolała dostać i, do, i zdobyć pięćdziesiąt złotych.
<laughs> Tak. No.
W sensie, no.
Tak.
Dobra.
Poprawić sobie twarz, czy zmienić fryzurę? Zmienić fryzurę.
No, zmienić fryzurę, bo my się jako tako nie malujemy.
My jesteśmy takie beauty Tumblr girl. No.
Zapomnieć z domu portfela czy telefonu? Portfela.
Mm, ja bym wolała... No, portfela, no bo możesz zawsze pożyczyć od kogoś kasę.
Pozdrawiamy Weronikę.
Dawać chomika czy rybki? Chomika.
No, chyba chomika, chociaż chciałabym mieć też takie, w przyszłości takie ogromne akwarium z rybkami. Takie wielkie. No, ale w sumie chyba chomika lepiej.
Taka ściana akwarium.
<laughs>
Ej, z takim, z takim rekinem. <laughs> Bo ośmiornicą.
Dobra, dalej. Dostać autograf od swojego idola, czy znaleźć sto złotych?
sto złotych.
sto złotych.
Jesteśmy swoimi idolakami, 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 idolakami.
Przewrócić się na przystanku, czy spaść z krzesła w klasie?
Chyba na przystanku właśnie i osób i w ogóle.
Z... w klasie.
Bo w sumie moja klasa i tak mnie nie lubi, więc.
Pod choinką znaleźć tablet czy smartfona? Smartfona.
A ja zależy.
Bo nie korzystam z tableta. Mam dwa.
Ale chyba w sumie tablet.
Śpiewać kolędy przed całą klasą czy rodziną? Rodziną.
A to w sumie mi to obojętne.
Znaczy, bo w sumie ja jak byłam mała, to tak stawałam na krześle i zawsze coś tam śpiewałam, jakieś takie kolendy, ale w klasie też śpiewaliśmy, więc tak nie ma za bardzo różnicy.
No, więc... No, więc... No to obojętne tak naprawdę.
Tak. E, skasować konto na Facebooku, czy zmienić numer telefonu? Skasować konto na Facebooku.
No, skasować konto.
Bo ja i tak mam w planach założyć nowe.
Serio? No. Czemu? Nie wiem, stwierdziłam, że tamto już jest za stare i miałam go w takich początkowych czwartych, trzecich klasach, więc tak. Jak patrzę na wcześniejsze zdjęcia, to w sumie bym je usunęła.
Dobra, dalej.
No, e, kolejne te, te pytanie. Dostać śnieżką w twarz, czy wpaść w głęboką kałużę?
Dostać śnieżką w twarz. I tak zawsze jak widzimy z kimś się bije śnieżkami, to i tak zawsze...
Tak. No, zawsze w twarz.
No.
E, zostać kimś sławnym, czy wygrać milion na loterii? Kimś sławnym.
No, chyba ja też bym wolała. Bo i tak jak jest się sławnym, to raczej się zdobywa pieniądze i no.
No, a to jednak lepiej mieć takie poczucie, że się samemu zdobyło te pieniądze.
Więc...
Wolałabyś spotkać na swojej drodze kota czy żółwia? Kota.
Kota, w sumie. No i to jest bez różnicy, bo bym ominęła po prostu.
Chociaż w sumie tak. Tak.
Chyba być kot.
Wolałabyś pokłócić się teraz z kimś ze znajomych czy z rodziny? Z rodziny.
No, z rodziny, bo to i tak raczej się pogodzisz.
Tak. No. Um, wolałbyś, wolałabyś um, zabłądzić w ciemnym lesie czy w dzikiej puszczy? W ciemnym lesie?
A ja w dzikiej puszczy. Ciemne...
Bumba, bumba, banga, ganga.
Las.
Odkrywasz nieznane, jak Tarzan po tej takiej lianie.
Ale nie, no bo... No ale nie, Gabi, nie będę ci psuć marzeń, ale przecież w ciemnym lesie są...
Żule i w ogóle.
A, a w dzikiej puszczy to masz tylko zwierzęta, więc ja bym wolała w dzikiej puszczy.
Ale weź te wszystkie takie wielkie pająki albo te takie, wiesz, węże.
No to ja będę jak Tarzan, tak.
Wolałabym spotkać żula i od niego uciekać, niż jakiegoś pająka wielkiego, tarantulę czy coś.
Dobra, ale byś uciekła, a żeby cię mógł z, y, dogonić.
Wiesz, jeśli dużo wypił, to by mnie nie dogonił. Dobra. Mimo że z W F-u jestem taka dobra, że oj, oj, oj.
Dobra, dawaj dalej.
Wolał, wolałabyś spaść z huśtawki czy z roweru? Z huśtawki.
No, z huśtawki, bo jak spadniesz z roweru, to zazwyczaj jest większy wypadek.
Tak. Wolał, wolałabyś zawsze się uczyć, czy przerwać naukę i być bezrobotnym?
Myślałam, że bezdomnym. <laughs> Już takie <laughs> o wilku mowa.
Ojejciu.
Że, co, jeszcze raz? Czekaj, powiedz jeszcze raz, bo cię nie słuchałam.
<laughs> Że wolała, wolałabyś się e, zawsze uczyć przez, wiesz, do końca życia, czy e, przerwać swoją naukę i być bezdomnym? Bezrobotnym. <laughs>
Bezdomnym. Mm.
Chyba uczyć się całe życie. No bo w sumie nikt nie wie, kiedy się umrzesz.
I tak się zawsze tak się uczysz.
Się umrzesz.
No. No, ale i tak i tak się uczysz całe życie.
No.
Uczysz się na błędach.
Tak. <laughs>
A. No, dobra, dalej.
E, Wolał, wolałabyś zgubić swój portfel czy klucze do mieszkania? Portfel. <laughs>
Zależy, ile by było tam hajsu. Ale chyba jednak portfel bym wolała.
Tak, ale portfel, bo zwykle nie noszę tak dużo kasy.
Ja tak samo, ja tam, zależy gdzie idę, jak na kolonię to trochę gorzej.
No.
Ale tak normalnie to.
Wolał, wolałabyś zobaczyć swoją przyszłość, czy dowiedzieć się o niej dużo później? Ja bym chciała zobaczyć swoją przyszłość.
A ja nie, ja bym się chciała dowiedzieć o niej później, bo wiesz, bo...
Ja bym, byłabym bardzo ciekawa.
A ja nie.
Jestem strasznie ciekawa, czy uda mi się spełnić moje marzenia.
No ja też jestem ciekawa, czy by mi się udało i tak dalej, ale jednak...
Bo jeśli bym, bym na przykład zobaczyła i takie, nie no kurde,
Już siedzę, siedzę sobie jako żul pod mostem i łowię rybki na obiad.
<laughs> no to wtedy bym wiedziała, kurczę, muszę coś zmienić.
No tak, no ale tak była twoja przyszłość, to byś się nie mogła zmienić.
I
Bo to by była już pokazana twoja przyszłość, czy już byś jej zmienić nie mogła. Też bym tak zrobiła, jakby się dało ją zmienić, a tak to byś nie dało, nie byś nie dała rady?
zawsze się da zmienić przyszłość, bo w sumie tak
W sumie to... Nie wiem, ale ja bym wolała lecieć tak po prostu, żeby teraz to wszystko, to wszystko, co chciałam zrobić, żeby zrobić teraz, a nie tak jakby wiedzieć to wszystko w przyszłości.
chyba się da.
Ale nie wiem.
Ja bym wolała zobaczyć swoją przyszłość.
A byś wiedziała, kiedy umrzesz, a jakbyś na przykład się okazało, że nic nie zdobędziesz, bo...
Nie, no to tego bym nie chciała zobaczyć, kiedy umrę, ale bym chciała zobaczyć, jak żyję, jak na przykład mam trzydzieści lat. Kim jestem, co zdobyłam, co ten.
No w sumie to, ta, to tak bym chciała zobaczyć.
No chyba, że już wtedy nie żyjesz.
<laughs> Dobra, nie wiem.
<laughs> Czarny humor.
Przechodźmy dalej.
Um, wolał, wolałabyś polecieć do Hiszpanii czy Stanów Zjednoczonych? Hiszpanii.
No, chyba do Hiszpanii.
No tam jest chyba ciepło, nie? To jest tak blisko Włoch chyba. Ta geografia.
No, chyba tak, nie wiem.
No, wolał, wolałabyś e, nie mieć przez miesiąc komputera czy telefonu? Komputera.
No, ja też komputera, bo no w sumie nie wiem. Bym telefonem nagrywała filmiki, cóż.
No. Wolał, wolałabyś, e, żeby zgolono ci brwi, czy wypadły ci rzęsy?
Co? Ale w sumie takie mam strasznie jasne brwi, których praktycznie nie widać, więc chyba wolałabym brwi.
Takie wiecie, małe Tumblr. Ojej, nie. Mm, nie wiem, bo w sumie...
Z jednej strony rzęsy można dokleić, a brwi można domalować.
A, no w sumie tak.
Ale co bardziej naturalnie wygląda?
No rzęsy.
Tak?
No, no bo jak masz doklejone, no to widać też, że to są doklejone, bo masz takie grube i w ogóle takie średnie.
No ale jak namalujesz brwi, to nie widać wtedy takich włosków, tylko widać taki mazak.
Ale by ci urosły brwi.
A brwi odrastają? Chyba tak. A rzęsy odrastają? Nie, chyba rzęsy nie, tylko rosną nowe, ale nie, że odrastają. Nie, w sumie nie wiem.
Pamiętam, że Marcel sobie kiedyś rzęsy wyrywał. <laughs> Pozdrawiamy Marcela, w ogóle wszystkich pozdrawiamy. Tak, pozdrawiamy siódmą D.
Tak.
Dobra, kolejne pytanie. Um, wolał, wolałabyś szeptać czy krzyczeć? Ja i tak zawsze krzyczę, więc idę ulicą i dziewczyny: ciszej, Gabrysia, wszyscy się na ciebie patrzą.
Krzyczeć. No, ja tak samo. Ale nie, jak zawsze razem idziemy całą ekipą, to zawsze jest.
Tak. Paula, Gabi! Wow, patrzcie!
Jaki słodki, o Jezu!
Przepraszamy tych, którzy oglądają na słuchawkach. Biały czy czarny? Biały.
Ale chyba białe.
No.
No.
Chip, chipsy czy chrupki chipsy? Chipsy moje, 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 moje życie.
Tak śmiesznie mówisz chipsy. Ja zawsze mówię chipsy. Ja też chipsy.
Kocham chipsy.
Chipsy czy chipsy? Chipsy. Napiszcie w komentarzach, czy mówicie chipsy czy chipsy. No tak chipsy, tak, tak słodziutko.
Dobra, dalej. Mm, Nike czy Adidas?
Mm, Adidas chyba.
Adidas.
No.
Mm, kolczyki czy tatuaże?
Kolczyki.
Jejku, ani jedno, ani drugie.
Ja mam kolczyki.
No tak, takie kolczyki w uszach, ale weź sobie wyobraź takie w brwi, w pępku, w języku, w nosie, ble, obrzydlistwo.
O nie! No fuj. No w sumie racja, to nie wygląda fajnie.
Albo z drugiej strony mieć tatuaż, cała taka wytatuowana.
Znaczy nie, taki jeden tatuaż, jakbym musiała gdzieś mieć, to w sumie bym to przeżyła. Taki malutki.
Ja bym chciała mieć za uchem tatu- tatuaż. Tak tu.
Czemu?
<laughs> Nie wiem, bo tutaj tak za bardzo nie widać, a z drugiej strony to jest takie, wiesz, tajemnicze. Nosisz cały czas rozpuszczone włosy i tylko, nie wiem, twoje przyjaciółki wiedzą o tym, że masz tatuaż.
Mm, takie...
I twoja fryzjerka. <laughs>
<laughs> I takie...
Ej, wiesz co? Coś możesz sobie jakiś motyl ci siedzi, kurde. Weź sobie strzepnij.
Wolałabyś wyjść z domu z nieułożonymi włosami i w pełnym makijażu, czy z ułożonymi włosami, ale bez makijażu? No bez makijażu.
Złożonymi... No, bo my tak się nie malujemy, my jesteśmy takie...
Ta, popatrz na mnie.
Klaczek, koczek, klaczek, koczek, klaczek, koczek, klaczek, koczek.
Jakby ktoś się pytał, dlaczego jestem tak pięknie uczesana, to powiem wam, że spóźniłam się na autobus, który nie był mój.
<laughs> Dobra, lećmy dalej.
E, wolałbyś mieć źle obcięte włosy, czy zły kolor włosów? Ojejciu.
Zależy jaki kolor.
No.
Ja bym chciała mieć różowe włosy.
Znaczy, tak na całe życie to nie, ale tak, tak na chwilę, tak na tydzień, albo do pierwszego umycia, no to tak spoko.
No ale tak na chwilę to było śmiesznie. No.
Ale
No to ja bym w sumie chyba wolała...
niektórzy twierdzą, że nigdy w życiu nie chcieliby być rudzi, więc...
Czekaj, bo tu jest mieć... Źle obcięte włosy. No, obcięte chyba bym wolała mieć, bo wtedy by i tak i tak urosły, więc...
No też obcięte. Wolałbyś zostać pozbawiona na zawsze dostępu do YouTube czy Twittera? Twittera.
No, YouTube, ja bez YouTube'a bym nie mogła.
Ja też, weź cały czas coś oglądam.
No, a ja nagrywam i oglądam.
Czy wolałbyś wyjść z domu ze znacznie przesadzonym makijażem oczu, czy znacznie przesadzoną szminką? Szminką na karpia. Albo kaczka.
Um, no. <laughs> Nie, ja bym wolała ze szminką chyba. Chociaż i tak raczej bym się tak, tak bardzo nie pomalowała szminką. Starłabym to.
Ja też nie. <laughs> Wolałbyś polecieć do Tunezji czy do Grecji? Do Grecji.
Mm, do Grecji.
Chociaż już byłam. Wolałbyś przeżyć prawdziwą miłość, czy spotkać byłego chłopaka na wakacjach, na które przyjechałaś? Tak, oczywiście. Każdy chciałby pojechać na wakacje i spotkać swojego byłego.
<laughs> Nie.
Nie no, chyba jasne, że prawdziwą miłość.
No, no.
No chyba, że ta miłość by cię olała.
Ale prawdziwą miłość, no to... Prawdziwą miłość.
No ale wiesz, ty możesz być tak prawdziwie zakochana, a ten ktoś drugi może nie być zakochany.
Miłość rośnie wokół nas.
Nie cierpi, nie cierpieć cię i mówić
Weź Ruda, odwal się ode mnie. Odwal się ode mnie.
I to już by było na tyle i żegnamy was w tych przemiłych progach. Jeżeli chcecie więcej filmików z Gabrysią i chcecie, by założyła swój kanał, to piszcie to w komentarzach. No a jak na razie to żegnamy was i tak pewnie ten film będzie dosyć długi, więc do zobaczenia, buziaczki i...
Cześć! Tak go. Pa.